Teraz to będzie to. Dobra, to jest te podejście. I on zrobił dodge! <laughs> Co się dzieje? Nagrywane na Twitchu. Streamuję prawie co drugi dzień. Wbij obczaić streama. Halo, halo, siema gamerzy. Dzisiaj gramy w Dark Soulsy. Jak nazwać postać? Czy mam <laughs> nazwać postać Donda? Donda West. Jak wyglądała Donda West? Powiedz mi, jaki miała typ włosów? <laughs> Długie, no dzięki. Długie kręcone, mam tu kręcone? <laughs> Wave? Seems right? Okej. Light brown. Okej. Donda West is sorcerer? O kurwa. <laughs> Jaki miała gift specjalny Donda West? <laughs> Large, okej. Powinna być Necromancer? Nie ma takiej klasy w Dark Souls. Czy ty kurwa nawiązałeś do tego, że nie żyje? Ja pierdolę. Oh, shut the fuck up! Dodżniemy bola. Nie dodżniemy bola. Widocznie. Powiedz mi, czy Chester przeżyje, czy Chester nie przeżyje? Co robimy? Robimy rzut monetą? To orzeł czy reszka, które będzie śmiercią? Orzeł na śmierć? Okej, to throwujemy dice'a. Orzeł. Orzeł. Chester, what's my decision? I choose death. Znienacka. To tak wybrał czat. O, dostaliśmy fanty. Siema.
Siemano moi kochani, witam was.
Zrobię backstepa. Trafiłem! O nie, Donda West! Przeżyj! Stop, stop, stop. Stop. Nie daj się, Donda. Czemu ten dagger bije tak mało? Donda West trafiła do piekła?
Boże, ile ten boss fight zajmie tym daggerem. Jest! Donda West! Dobra. <clears throat> Przygoda Dondy West się dopiero zaczyna. Spróbuję go sparować shieldem, którego nie umiem unieść. Ile trwa parry? O Boże. Teraz. Coś nie wyszło. Teraz. Może przestanę. O fuck, ja nie mogę. Nie mogę nikogo zabić. Musimy zlewlować i użyć tej halabardy. Weźmiemy sobie to. Damy jeden w intelligence, będziemy mieli jakiegoś spella. Aha, możemy tylko jeden. Co robi Remedy? Co robi Remedy? Co robi Remedy? Reduce bleeding and poison build up. Bardzo się nam przyda. Dobry level up. Dobry level up. Soul of Proud Warrior to mi nie pomoże. Oh fuck. Przeżyliśmy na jednym hapsie. Czy u góry jest jakiś item? O nie! Dropnął item. Nie! Mój item! Zdecydowanie bardziej fashionable. Mamy dwie poty, żeby zabić Black Knighta. Muszę sparować wszystkie jego ataki. Skradamy się do niego. Pierwszy atak jest successful. Daliśmy mu kurwa 26 damage'a. To nie wyjdzie.
Every second you're not running, I'm only getting closer.
Nie wyszło.
Nie doszłem tego. Ja nie mogę tej broni w ogóle w dwie ręce wziąć. Przyszedł Taurus Demon. My wejdziemy sobie na górę. 201! 15! Zaczyna się źle. O nie! Nie, nie, nie! Czy się opłaca go bić w ten sposób? O, nie trafi. Aha. Dobra, trafi nas. Wypijemy dwie poty i na niego zeskoczymy. Chyba że on tu wskoczy. On tu wskoczy! <laughs> Dobra, jeszcze raz. 200 damage'a. Nic nie widzę. Dobra, coś mu zrobimy? Nadepnął mnie, mi zrobił damage. O nie! Czy on zmienił kierunek? Teraz to będzie to. Dobra, to jest te podejście. I on zrobił dodge! <laughs> Co się dzieje? 233, ten dagger nie jest lepszy. Nie, nadepnął mnie. Tniemy go daggerem po jajach. Ja próbuję. Ole. Nie miałem staminy na dodge'a! Musimy to dodgnąć albo umrzemy. Dodgnęliśmy to. Skillowaliśmy się i to też! Idzie dobrze. I został zstagerowany. I nam to dużo nie dało. I nam przypieprzył. Musimy się skillować. On za nami biegnie. Nie! Tak blisko jestem! Heal. Dodge! Czy wejdę? Uuu, dostaliśmy. Niedobrze. Schilujemy się. Nie skacz! Nie skoczył. Dobra. Łatwo.
Tu przyleci smok. Nie wiem, czy zdążymy przebiec w tym armorze. Ale spróbujemy. Dobra. Trzymajcie kciuki. Nie zdążyliśmy. O fuck, mamy za mało jeszcze. Teraz możemy naszą nową brońkę wziąć. Możemy ją dual wieldować. Dobra, Crystal Halberd. Zobaczymy, czy Halabarda ma dość damage'a, żeby uciąć ogon smoka. Teraz wybiegniemy. Obniż ten ogon. O! Uciąłem mu ogon! Ja pierdolę.
Uciec stąd ciągle liczę. Szybkie fury, szybkie myśli, szybkie bitches. One night stand, każdy clip, hanger robi pinga, panga, mieszam.